Wiecie, po ile miejsca są? Jak się przyjmuje ciało? Podobno po dwadzieścia trzydzieści tysięcy na tym cmentarzu. Tak, przejeżdżałem. Zajdę na moment, sprawdzę. A i coś się rozmywa obraz. Byłem na koncercie dzisiaj w Sześcianie, w klubie Sześcian. Był taki zespół, który grał covery grunge'owych zespołów w stylu Nirvana, Pearl Jam, ee, Soundgarden chyba. Ee, widać coś czy nie widać? Kurczę, nie włączyłem tego lampy w telefonie. Nie będzie widać, że coś było widać. Będzie słychać może przynajmniej. Więc chciałem powiedzieć, widza spotkałem mojego kanału i w ogóle Szkolnej siedemnaście i różnych kanałów okołoszkolnych. I widz mówi, że ja za dużo gadam o tych hejterach, o tych wójcikach i tak dalej. Ja mówię, on gada, co ja gadam, prostuję, nie? No, mówię, słyszałeś to nagranie, jak pedofil wysyłał zdjęcia dla Adama, yy, jak on to zaraz, X L-a, o, czyli Adama P. Adama Piekary, no, w Niemczech. Zaraz, tutaj, tutaj. Pedofilskie zdjęcia kilkumiesięcznego dziecka z kąpieli i filmy. Jest nagranie na kanale Szefito. To jest taki ciekawy pomnik w sumie. Więc jeszcze wyjaśnienie kwestii tych zniczy wkładów. Mi chodzi o wkłady. Taki wkład jednorazowy połowę, takiego najtańszego, który się pali jeden dzień. O taki wkładzik. O, kosztuje pięć złotych. Chodzi mi o to, że o taki wkład, to jest wkład. Wkład kosztuje pięć złotych, jednorazowy. A taki w... i tak by zgasł. Nie mam zapalniczki. O, będzie przynajmniej dla wyświetleń, będziecie mieli co oglądać. A taki wkład bateryjny, dobra, zgasiłem, nie będzie śmierdzieć, no. Dwutlenek węgla produkuje, smog powiększa. Będę gasić w ogóle te wkłady w takim razie jednorazowe. Taki wkład, który podlega recyklingowi, on też kosztuje pięć złotych. Świeci się nie jeden dzień. Na baterię dwa paluszki, bo też zwróćcie uwagę, niektóre wkłady faktycznie są niefortunne, bo są na jakieś baterie dziwne guzikowe. No to to jest syf. Tego nie polecam. Polecam na normalne dwie, dwie baterie paluszki, taki wkład wielorazowy. On się będzie palić dwa trzy miesiące. Potem wymienicie baterię, będzie się znowu palić. Także Polecam za te same pieniądze. Kupujecie wkład nie na jeden dzień, tylko na dwa trzy miesiące, elektryczny, na baterię. Potem wkładacie następne baterie i za te pięć złotych służy następne wiele miesięcy. A nie takie kupujecie za pięć złotych za te same pieniądze, który poświeci yy, jeden dzień, jeszcze wyprodukuje dwutlenek węgla. Będę musiał baterię wymienić za tydzień. Już słabo się świeci chyba. Świeci się w ogóle coś, czy się nic nie świeci? A świeci mi się bateria jednak. Lampa. Hmm. No słabo. Dobra, za tydzień wymienię. Więc tak. Oj, ten się nie świeci chyba. Bateria. Dzisiaj grad, śnieg spadł. Nie, coś tam się jeszcze świeci, to za tydzień się wymieni. Delikatnie się świeci. Dobra. Oj. To niech się świeci. Zaraz. Niech się świeci w takim razie. Ku przestrodze. To w ogóle tak widz tam zaczął mówić, że on ogląda te kanały od lat. Ja mówię, no Kononowicz Original to dopiero była patologia. Na kanale Myszy Człowiek to przynajmniej Aaron rozmawiał z Krzyśkiem. Jacek Jarek. A na kanale tam, jak Krzysio robił gimnastykę na przykład półtora miliona wyświetleń, to przecież tam kłótnie, patologia. To Krzysiek z tego celebryty stał się... Szkolna siedemnaście stała się meliną po śmierci brata matki Konona Kononowicza. Wprowadzeniem się Majora Szkolna stała się meliną. Więc Kononowicz się do mnie przykleił w tym autobusie wtedy na tej wycieczce na wysypisko śmieci. No i co? I, i nie było wyjścia, no. Trzeba było zrobić z tym porządek, no. I tam jeszcze z tej dyskusji taka ciekawa konkluzja pamiętam, bo widz mówi, że no patologia, patologia. Ja mówię, słuchaj, ale opowiadanie, po co komu płyn do szyb na cmentarzu? Nie wiem, wodę przyniósł, kwiatki podlewać. No widzicie, tu na przykład taki wiatr był, widać, że się przewaliła. O, donica.
Nieobciążona była, to się przewaliła, no. Znicze pospadały, nie wiem. No, ja mówię, słuchaj, czy ktoś by chciał oglądać to, jak ja na przykład mówię, że pomogłem Krzyśkowi zrobić zakupy, czy Jacek Jarek pomógł mu zrobić zakupy. Nikt by tego nie chciał oglądać, no. Jest tam trochę rzeczy może było dla wyświetleń robione, ale generalnie najwięcej rzeczy dla wyświetleń złych to robią te hieny cmentarne, czubki i frajerzy, którzy teraz po śmierci Krzyśka, bo nie wyszło im za życia nagrywanie z Krzyśkiem, próbują teraz pomawiać ludzi, którzy pomagali Krzyśkowi o to, <laughs> że się nad nim znęcali. To jest śmieszne. Dzisiaj dostałem es em es a od Konrada Ka-, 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 Kuwety. Konrad, Konrad napisał, że on się czuje pomówiony, że te sześćset sześćdziesiąt sześć stron tych urojeń yy, to napisał pod wpływem alkoholu. On powiedział, żebym sprostował tę informację widzom, bo on napisał to pod wpływem twardych narkotyków. Dam wam screena potem z jego es em es a, naprawdę. I że generalnie to jeszcze wynika z tego oczywiście, że pochwala mój film o tym, że choroby psychiczne są zaraźliwe w ten sposób, że z kim przystajesz, takim się stajesz, a ponieważ on przystaje z czubkami i frajerami, takimi jak Łukasz Wójcik, delikatnie, delikatnie, no więc jest delikatnie, delikatnie. No nie jest po prostu normalnym człowiekiem, nie? Tak jak Łukasz nie jest normalnym człowiekiem. No i w związku z tym, że złożyli te sześćset sześćdziesiąt sześć stron dowodów na to, że nie mają prawa jazdy, za to mają urojenia i są mitomanami, no to może pomożemy im w leczeniu, żeby, żeby się nie męczyli po prostu. Pamiętajcie, zdrowie psychiczne też jest ważne. Trzeba dbać o zdrowie psychiczne. Wszystkim wam polecam zdrowie psychiczne oraz wegetarianizm, zdrowie, szczęście, bez chorób i uzależnień. To na razie.